Z entuzjazmem. Cześć Olu, słuchaj, musimy o czymś pogadać. Wiesz, jakie pytanie słyszę non-stop od absolutnie każdego klienta?
<laughs> Daj zgadnę. Panie Marcinie, gdzie najlepiej teraz ulokować kasę? I zaraz potem pada hasło Trójmiasto.
Dokładnie. Trójmiasto, Trójmiasto, Trójmiasto. I jasne, Gdańsk, Gdynia, super miejsca, ale rynek jest tam już tak rozgrzany i nasycony, że znalezienie prawdziwej okazji z dobrym zwrotem graniczy z cudem.
Mhm. I nie zapominajmy o cenach. Próg wejścia jest kosmiczny. Jako prawnik widzę, jak ludzie muszą się nagimnastykować, żeby spiąć budżet na zakup, a co dopiero na inwestycje.
Właśnie o to chodzi, dlatego ja lubię szukać tam, gdzie inni jeszcze nie patrzą. Mam dla ciebie i dla naszych słuchaczy pewien typ. Jesteś gotowa?
No dawaj, zaskocz mnie, uwielbiam takie wyzwania.
Słupsk.
Chwila ciszy, potem z zaciekawieniem. Słupsk, okej, odważnie. To nie jest pierwsza lokalizacja, która przychodzi do głowy, przyznaję.
I w tym tkwi cały potencjał. <laughs> Trzeba wejść, zanim stanie się to oczywiste dla wszystkich. Słuchaj, mam trzy solidne filary, które to uzasadniają. Po pierwsze, infrastruktura. Droga ekspresowa S6.
Aha, no tak, to faktycznie zmienia zasady gry. To nie jest tylko kwestia o szybciej dojadę nad morze. Z perspektywy biznesu i transakcji to jest rewolucja. Lepsza logistyka, łatwiejszy dostęp do rynków. To jest magnes na firmy.
Bingo! S6 skraca dystans nie tylko w kilometrach, ale przede wszystkim mentalnie. Nagle Słupsk staje się świetnie skomunikowaną bazą. A gdzie pojawia się biznes, tam są nowe miejsca pracy. A gdzie miejsca pracy?
A gdzie miejsce pracy?
Tam pojawiają się ludzie, którzy potrzebują gdzieś mieszkać. Prosta logika, która zawsze działa. Dobrze, to jest jeden argument. Co masz w zanadrzu?
Gospodarka. Słupska Specjalna Strefa Ekonomiczna to jedno, ale prawdziwa petarda to jest to, co dzieje się w porcie w Ustce. Morskie farmy wiatrowe.
O tak, to jest temat.
Z ożywieniem. To jest przyszłość i ogromna szansa. Mówimy o setkach nowych miejsc pracy dla inżynierów, techników, dobrze opłacanych specjalistów. I oni nie będą codziennie dojeżdżać z Gdańska, to bez sensu. Słupsk jest dla nich naturalnym wyborem. Już widzę te transakcje.
Wiedziałem, że ci się to spodoba. <laughs> I wreszcie trzeci, chyba najbardziej przemawiający do wyobraźni argument – ceny.
No właśnie, przejdźmy do konkretów. Jaka jest różnica w praktyce?
Kolosalna. W Słupsku wciąż można znaleźć mieszkania z rynku wtórnego poniżej 7 tysięcy za metr. Mediana oscyluje w granicach 7,5-9 tysięcy. W Trójmieście takie ceny to już historia.
To jest przepaść. Inaczej mówiąc, za cenę jednej kawalerki w Gdańsku w Słupsku kupujesz komfortowe, większe mieszkanie albo nawet dwie mniejsze nieruchomości na wynajem.
Potencjał wzrostu jest nieporównywalny. To jest właśnie to, co nazywam patrzeniem o krok do przodu.
Dokładnie o to chodzi. Nie twierdzę, że Słupsk stanie się drugim Gdańskiem. Uważam, że stanie się czymś znacznie ciekawszego, samowystarczalnym, świetnie skomunikowanym hubem Pomorza Środkowego.
Miejscem, które oferuje równowagę między pracą w nowoczesnych branżach a spokojniejszym życiem. To jest historia, która sprzedaje się sama. Inwestycja z wizją.
Właśnie, dlatego jeśli ktoś z naszych słuchaczy myśli perspektywicznie, to teraz jest ten moment, zanim za kilka lat powie, ech, trzeba było posłuchać.
<laughs> Klasyk gatunku. Dobra, to co? Zapraszamy do nas, doadresujemy, pogadamy, pokażemy analizy i konkretne oferty z potencjałem.
Zdecydowanie, nie ma na co czekać, bo takie okazje nie trwają wiecznie. Dzięki, Olu, za tę rozmowę.
Dzięki, Marcin, super temat.